Dzień dobry, nazywam się Leszek Więckowski, jestem prezesem Fundacji Księstwo Ziębickie. Zostałem zaproszony do T V Region z powodu kilku tematów, które nas interesują i którymi zajmuje się również telewizja. Fundacja jest wydawcą gazety regionalnej Głos Regionu. Gazeta ukazywała się jako dodatek do Gazety Ziębickiej przez cały dwa tysiące dwudziesty rok, no a od pierwszego stycznia Fundacja wydaje Głos Regionu już jako samodzielne czasopismo. Pismo jest skierowane w zasadzie do mieszkańców Dolnego Śląska, więc będą tam przeważały tematy, które nas tutaj szczególnie interesują. I tematyka artykułów, które tam zamieszczamy, w zasadzie obraca się wokół zagadnień społeczno-gospodarczych, bo te nas najbardziej interesują, ale też i są informacje dotyczące sportu, kultury, organizacji pozarządowych, ciekawych projektów. W każdym razie pismo w tej chwili już ściśle współpracuje z T V Region. Na stronach internetowych T V Region będą się również ukazywały artykuły i programy, które telewizja regionalna prezentuje, będą również się pojawiały na łamach Głosu Regionu. To tak w skrócie na ten temat, bo doświadczeń mamy jeszcze niewiele, ale gazeta przyjęła się dobrze i czytelnicy pozytywnie zareagowali na, na formułę tej gazety. Fundacja poza tym od trzech lat wydaje czasopismo naukowe Acta Sambisiensis i to już jest specjalistyczna publikacja, która, która zajmuje się historią regionu i publikowane są tam artykuły naukowe autorów raczej nie są to, nie są to popularne naukowe, popularno-naukowe artykuły, ale to są artykuły naukowe, to są opracowania, które do tej pory nigdzie nie były publikowane. To są artykuły, które są wyposażone w dokładną dokumentację fotograficzną, bibliografię, więc to już ma swoją rangę tu na naszym terenie i w tej chwili staramy się o wpis do rejestru czasopism naukowych Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego.
Mam nadzieję, że coś takiego się uda, choć nie jest to prosta sprawa, ale, ale ranga czasopisma wtedy rośnie. Acta Sambisiensis będą również publikować materiały, które, które będzie telewizja regionalna promować, więc telewizja ma formułę otwartą i myślę, że takie zagadnienia dotyczące historii regionu i ludzi, którzy tu żyli, też, też będzie, mam nadzieję, obecna w obydwu mediach. Jeżeli chodzi o, o sprawy promocji tych mediów, to współpracujemy ściśle z, z Fundacją Rozwoju Subregionu Wałbrzyskiego i ta nasza współpraca będzie polegała na raz, że wymianie informacji, uczestniczenia wspólnie w projektach, które, które zamierzamy realizować, albo takich projektach, które będą ogłaszane w ramach naborów przez instytucje publiczne, ministerstwo, Urząd Marszałkowski. W każdym razie myślę, że taka forma współpracy no, zaowocuje tym, że te media będą coraz ciekawsze. Mam nadzieję, że uda nam się współpracować z, z całą ekipą. Coraz więcej ludzi zaangażowanych jest w, w te działania, zarówno w telewizji regionalnej, tak jak widzę, no i, w, i wokół naszych czasopism i gazet, no, gromadzi się grupa ludzi, która jest zainteresowana, żeby, żeby publikować wiedzę nie tylko po to, żeby popularyzować tą wiedzę, ale też mamy takie ambicje, żeby do procesu edukacyjnego były te materiały wykorzystane, tym bardziej, że współpracujemy również z firmą, która produkuje pomoce szkolne i ta firma z dwudziestopięcioletnim już doświadczeniem też wyraziła chęć współpracy, tym bardziej, że chcemy również wykorzystać telewizję do reklamy na produktów tej, tej firmy, więc to jakby wiele różnych działań, wiele różnych działań zaczyna ze sobą się łączyć i mam nadzieję, że, że będziemy się rozwijać, a co przyniesie przyszłość, to, no to zobaczymy. Mam nadzieję, że, że następnym razem jak się spotkamy, to będziemy mieli dużo więcej do, za, do powiedzenia i do zaoferowania widzom telewizji. W każdym razie dziękuję bardzo za zaproszenie i, i mam nadzieję, że Materiał, który <clears throat> telewizja publikuje na swoich, na, na swoich portalach, no, przy, przyjęta zostanie z entuzjazmem. Dziękuję bardzo.